19 dzień września, środa, Iwona Urbańska, witam i zapraszam na Puls Miasta. Zaczynamy od tragicznej informacji. Czteroletnia włocławianka walczy o życie w toruńskim szpitalu dziecięcym na intensywnej terapii. To efekt wczorajszego zajścia, które miało miejsce w jednym z bloków przy ulicy Pogodnej. Dziecko wypadło z balkonu, podczas gdy matka wraz z konkubentem uczestniczyła w libacji alkoholowej. Oto szczegóły.
Taka śliczna dziewczynka. Już kiedyś też była policja, też była. Tam awantury. O Jezu.
Wczoraj o godzinie 18 w jednym z bloków na osiedlu Zazamcze doszło do tragedii. Z drugiego piętra wypadła czteroletnia dziewczynka.
Natychmiast na miejsce został wysłany patrol policji i policjanci ustalili, że z drugiego piętra, z okna mieszkania wypadła dziewczynka. Czteroletnie dziecko zostało przewiezione do włocławskiego szpitala przez pogotowie z obrażeniami ciała, natomiast policjanci wykonywali na miejscu dalsze czynności.
W związku z prowadzonym dochodzeniem policjanci zatrzymali do wyjaśnienia 33-letnią matkę dziewczynki i 36-letniego konkubenta. Zatrzymani mieli od 1,7 do 3 promila alkoholu w organizmie. Oboje trafili do policyjnego aresztu. Powstaje pytanie, dlaczego doszło do tej tragedii i czy brak opieki nad dzieckiem zdarzyło się konkubentom po raz pierwszy.
Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, z tego co tutaj ustaliliśmy i z tego co widzieliśmy, może tak w ten sposób się wyrażę, podczas takich wizyt w sumie domowych, tam takich niezapowiedzianych, zawsze zastawał dziecko, które było czyste, zadbane, najedzone. Nie było takich sytuacji, żeby to dziecko po prostu było w jakimś takim tragicznym stanie, które dawałoby sygnał, że coś się z tym dzieckiem dzieje nie tak.
Tragedia wstrząsnęła sąsiadami, którzy zgodnie zaświadczają, że na dzień przed zdarzeniem w mieszkaniu na drugim piętrze miała miejsce kłótnia i słychać było płacz dziecka. Nie bez znaczenia jest także fakt, iż w tej samej sprawie pojawiają się jeszcze dodatkowe okoliczności.
Starsze dziecko, które ma tam chyba, nie wiem, 12 lat, nie przebywa z matką, jest w rodzinie zastępczej, a rodziną zastępczą są rodzice właśnie kobiety, której tutaj wczoraj dziecko właśnie wypadło przez balkon. Z tego, co też ustalono, w lipcu W lipcu na krótko pani ta wyprowadziła się ze swojego domu, ponieważ konkubent jej zaczął nadużywać alkoholu. No jednak po miesiącu powróciła do tego mieszkania i od tamtej pory, z tego co ustaliliśmy, nie było takich sytuacji.
Matka dziewczynki wraz z konkubentem cały dzień trzeźwieli w policyjnym areszcie. Jutro zostaną doprowadzeni na przesłuchanie do prokuratury rejonowej we Włocławku. O życie czteroletniej dziewczynki walczą lekarze z oddziału intensywnej terapii Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Toruniu. Dziecko po przeprowadzonej w nocy operacji jest w stanie ciężkim, ma wielonarządowe urazy i jest nieprzytomne. Monika Grzanka, TelewizjaKujawy.
Włocławek jest obecny w gronie 19 miast z całej Polski, które wzięły udział w konkursie Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej i dostały fundusze na udział w pilotażowym projekcie dotyczącym wdrażaniu usług z zakresu bezdomności. Przedsięwzięcie będzie realizował Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie w partnerstwie z Caritas Diecezji Włocławskiej. Włocławski MOPR pilotażowo testuje model gminnego standardu wychodzenia z bezdomności. Włocławek jest obecny w gronie 19 ośrodków z całej Polski, które wzięły udział w konkursie Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej i dostały fundusze na udział w pilotażowym wdrażaniu standardów usług w zakresie bezdomności oraz na przetestowanie modelu gminnego standardu wychodzenia z bezdomności.
W tym celu do projektu zatrudniono 3 pracowników socjalnych, których rolą będzie dokładne i kompleksowe zdiagnozowanie sytuacji życiowej osób bezdomnych oraz podjęcie planu działania, indywidualnego planu działania z każdą osobą bezdomną, skierowanie jej do pedagoga, psychologa.
Partnerem Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w realizacji projektu jest Caritas Diecezji Włocławskiej. To zupełnie nowa jakość wychodzenia z bezdomności i motywacja osób bezdomnych do podjęcia próby powrotu do normalnego życia.
Czy skorzystałby pan z pomocy takiej, jaką oferuje MOPR?
Tak.
Chciałby pan zacząć żyć normalnie?
Tak.
Chciałby pan wyjść z tej bezdomności? Chciałby pan zacząć żyć normalnie?
Oczywiście.
W ramach pilotażu we Włocławku powstały i są testowane ogrzewalnia przy ulicy Wyszyńskiego, mieszkania wspierane przy ulicy Łęgskiej oraz schronisko dla osób bezdomnych przy ulicy Karnkowskiego. We Włocławku jest blisko 300 osób bezdomnych. Dla Telewizji Kujawy Iwona Urbańska. Bezrobocie w powiecie włocławskim wynosi 25,7%, we Włocławku 19,2%. Od lutego systematycznie maleje. To dobra wiadomość. Zła jest taka, że pomimo posiadanych środków na staże w Powiatowym Urzędzie Pracy brakuje ofert od firm, które zajęłyby się ich organizacją.
Bezrobocie w Polsce systematycznie rośnie. W sierpniu wynosiło 12,4%. Niepokojący jest fakt wzrostu liczby osób młodych, które nie mogą znaleźć zatrudnienia. We Włocławku stopa bezrobocia wynosi obecnie 19,2%.
Bezrobocie we Włocławku nieznacznie spada. W sierpniu w stosunku do lipca było na tym samym poziomie. Natomiast jeżeli weźmiemy Weźmiemy pod uwagę miesiąc styczeń tego roku, to bezrobocie nam spadło o ponad 1600 osób.
Powiatowy Urząd Pracy we Włocławku dysponuje także środkami na organizację staży. Problem z ich realizacją nie wynika z braku chętnych, ale z niechęci pracodawców.
Po stażu trzeba 50% osób zatrudnić na dalszy okres. Krótki, bo krótki, ale trzeba.
Powiatowy Urząd Pracy posiada także środki na realizację trzech programów aktywizujących bezrobotnych do 30 roku życia, po 50 i tych, którzy znaleźli się w szczególnej sytuacji na rynku pracy. Dla Pulsu Miasta Anna Puchalska.
Od dziś do jutra w ramach Dni z Ekonomią Społeczną w Centrum Edukacji i Kultury Zenit odbywają się spotkania panelowe, na których uczestnicy poznają zagadnienia m.in. z zakresu tworzenia spółdzielni socjalnych. W ramach Dni z Ekonomią Społeczną dziś w Centrum Edukacji i Kultury Zenit odbyło się spotkanie panelowe Ekonomia Społeczna a kariera zawodowa oraz Spółdzielnia Socjalna jako narzędzie rozwoju lokalnego rynku pracy. Na szkoleniu zostały także przedstawione przykłady dobrych praktyk z zakresu ekonomii społecznej. Na spotkaniu można było uzyskać porady specjalistów.
Którzy poradzą, jak napisać dobry biznesplan, jak prowadzić księgowość w spółdzielni socjalnej, jak dobrze promować, reklamować własną firmę i również jak prowadzić dalszą działalność, jakie są z tego korzyści.
Osoby, które przybyły na dzisiejsze spotkanie, planują otworzyć działalność w formie spółdzielni socjalnej. Takie spotkania ułatwią im stworzenie dobrego biznesplanu.
Po prostu poznałam zasady tworzenia podmiotów społecznych, podmiotów gospodarczych w sektorze ekonomii społecznej i zdecydowałam się założyć spółdzielnię socjalną.
Tu jest doradztwo z księgowości, założenia, jak prowadzić taką działalność, bo samemu jest ciężko. Można się zawsze zgłosić o pomoc i pomogą.
Podobne spotkanie odbędzie się również jutro. Wszyscy, którzy chcieliby rozpocząć przygodę z biznesem w ramach spółdzielni socjalnej, powinni w takim szkoleniu wziąć udział. Dla Telewizji Kujawy Iwona Urbańska. Pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski w kręglach klasycznych zajęły włocławianki. Grupa Pionek Włocławek pozostawiła daleko w tyle zawodniczki, które do tej pory wydawały się faworytkami w tej kategorii sportowej.
Po prostu jesteśmy zaskoczeni tym, że udało nam się osiągnąć tak dobry wynik.
Pionek Włocławek to młoda drużyna, która 16 września odniosła sukces, zdobywając pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski Kręgli Klasycznych w Tucholi.
Nikt na nas nie stawiał, ponieważ my w tym składzie występujemy po raz pierwszy i po raz pierwszy w barwach Pionka Włocławek. Więc nikt nie stawiał na tą drużynę, no bo dziewczyny z Łodzi czy z innych klubów są utytułowane już wielokrotnie, więc my tak z zaskoczenia wzięłyśmy To pudło, no i obroniłyśmy się do samego końca.
Włocławianki pokonały nawet swoje największe rywalki z Łodzi. Mimo zwycięstwa zawodniczki nadal martwi fakt, że w rodzinnym mieście nie mogą ćwiczyć na profesjonalnej kręgielni.
Inwestor na kręgielnię przy basenie na Słodowie wycofał się, który miał robić bowling. Być może, że ta kręgielnia broni się sama, być może jakaś klątwa, że chce, żeby to była kręgielnia klasyczna. Może ta kręgielnia bardziej niż władze miasta nas rozumie. Mieliśmy też tutaj pomysł, żeby zrobić to w liceum numer 4 imienia Baczyńskiego. Dyrekcja szkoły jest bardzo za, pan Jarosław Hupało nas bardzo mocno wspiera, no ale niestety otrzymana niedawno, mam nadzieję, że nie ostateczna decyzja od wiceprezydenta Kuźniewicza. Można by ją skrócić w zasadzie jednym zdaniu. Nas to nie interesuje.
Profesjonalna kręgielnia stanowiłaby nie tylko pomoc dla niedowidzących kobiet z teamu Pionek Włocławek, ale mogłaby zachęcić włocławian do zainteresowania się tym modnym sportem. Monika Grzanka, TelewizjaKujawy.